Rozpoczęło się testowanie przez Rosję i Białoruś obrony wschodniej granicy Polski. Nad Polskę wleciały helikoptery białoruskie w głąb kraju około 3 km, przeleciały nad Puszczą Białowieską, a następnie zawróciły na terytorium Białorusi. Na początku MON podało informację, że te helikoptery nie wleciały w przestrzeń polską. Gdy już nie dało się tego ukryć, gdyż byli świadkowie, MON poinformowało, że doszło jednak do naruszenia przestrzeni polskiej. Jak widać, białoruskie helikoptery wlatują nad terytorium Polski, lecą 3 km w głąb, zawracają i nie ma żadnej reakcji ze strony polskiej. Nie zdziwiłbym się, jak w ciągu kilku następnych dni nastąpi kolejna, ale już bardziej brutalna próba testowania polskiej obrony. Polski MON tłumaczy się tym, że przelot helikopterów był na niskiej wysokości i był trudny do wykrycia. Moim zdaniem skuteczna obrona polega właśnie na wykrywaniu na przykład helikopterów lecących nisko. Jak tak dalej pójdzie, helikoptery wlecą w głąb kraju, dolecą do Warszawy, zawrócą, a reakcji ze strony polskiej nie będzie żadnej.